Cześć, witajcie wszyscy. Dzisiaj jest dokładnie 15 lipca.
Dobra, rzucaj.
Waga jest wytarowana na 0. Ważymy rybę.
Obróć do mnie.
No. 14, tak?
Tak, z wagą jest 14. No 14 100.
14 100.
14 100 z wagą.
No minus 2700 worek.
Minus 2700 worek.
Także.
Czekaj, kalkulator, że nie było. 14 100. Matematyki. 14 100.
No to 11 400.
11 400.
Lipca i pora na rozwiązanie konkursu. Niestety Krzysia nie będzie, ma tam swoje obowiązki, więc muszę nagrać ten film sam. Była tylko jedna poprawna odpowiedź. Karp ważył 11 kg 400 i poprawnej odpowiedzi udzieliła karpiowa.com czy COM, ale no karpiowa.com, nie? Bo na pewno tak się to czyta. Pod filmem w opisie będziesz miała, jak się z nami skontaktować. I zostaje jeszcze jedna sprawa konkursu z pierwszego odcinka. Chłopak, który mid85 udzielił poprawnej odpowiedzi, wszystko było tak jak należy, nie skontaktował się z nami do tej pory. Dlatego damy Ci jeszcze 3 dni. No i jeśli się do nas po prostu nie odezwiesz, pisaliśmy Ci dwie odpowiedzi już na komentarz, w filmie jesteś wymieniony, dalej zero kontaktu, więc jeśli się nie odezwiesz, no to druga osoba, która udzieliła poprawnej odpowiedzi, dostanie te wędki. Więc trzymamy kciuki za to, że się odezwiesz. Liczymy, że też tak będzie. A tymczasem zapraszamy już niedługo na kolejny odcinek naszych karpiowych przygód. Dzięki, trzymajcie się.